Babe, stay off the W H this weekend, okay?
Jak ty się tam, chłopie, kurwa dostałeś? Mm, nie do końca. A kurwa! Co to się kurwa odpierdala? What the fuck? O co tu kurwa chodzi? Ta gra jest zjebana.
Mors Mutual.
On kurwa zniknął, what? W ogóle wiecie co, znalazłem sobie właśnie jakąś łódkę na pace i teraz na niej, teraz do niej wsiadłem i pick-up jakiś jest moim szoferem.
Ej, dwadzieścia sześć czternaście mam z typem. Czy się pocę za bardzo na niego?
Nie.
Ty, to jednak, to jednak mam dobrze to wejście, tylko po prostu jestem zjebany i... Jestem zjebany.
Czemu on poszedł? Czemu on poszedł? No, jesteś zjebany, zjebany.
Ja pierdolę, na aima to będzie grać.
No więc widzowie, tak jak widzicie, tak wyglądają nasze konwersacje o dziewiątej trzydzieści. Wiesz co, what the fuck, what the fuck. Ej, nie strzelaj, czekaj kurwa, ale co się odpierdala. Ja kurwa nie pytam, to G T A jest jakieś spierdolone. Tak. <laughs> Klipa robię.
Hope y'all limbered up. Shit gonna be heavy.
Pomożecie mi w czymś? Bo do tego stroju jaka ma być czapka? Biała, szara czy czarna?
Yy, tak.